Witam serdecznie Państwa. Pan Krzysztof Janczak na swoim kanale przypomniał, że jutro, dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dwunastej piętnaście pan doktor Zbigniew Martyka w Naczelnym Sądzie Lekarskim Warszawa, ulica Jana trzeciego Sobieskiego sto dziesięć będzie miał kolejną rozprawę. Pamiętajcie Państwo, że dzięki postawie tego dzielnego lekarza, i który oparł się wszystkim tym pseudonaukowcom, wielu ludzi uzdrowił. Dzięki zastosowaniu jego sposobu ludzie nie chorowali, nie umierali, tak jak w szpitalach e, tych wielkich możnowładców. Teraz też pan Krzysztof przypomniał, że jutro, dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dziesiątej porucznik rezerwy Szymon Fijał w Sądzie Rejonowym Lublin, ulica Krakowskie Przedmieście siedemdziesiąt osiem też będzie miał rozprawę. Nie zapominajmy o tym, że dzięki dzielnej postawie pana Szymona Fijała, który, który oszczędził swoich podwładnych wbrew szalonym naciskom swoich zwierzchników, od <clears throat> a więc wielu uratowało nie tylko zdrowie, ale i życie. Jeszcze, proszę Państwa, ja przypominam, że pan Piotr Piś dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie jedenastej w Sądzie Okręgowym dziesiąty Wydział Karny Odwoławczy w Warszawie, Aleja Solidarności sto dwadzieścia siedem, sala trzysta pięćdziesiąt, będzie też miał rozprawę. Pan Piotr w czasie <clears throat> brał udział w, w, w demonstracjach. Uciekając przed policją, złamał nogę. Tam go dopadli go siepacze. Proszę Państwa, ci trzej panowie warci są tego, żeby ich wspierać. A więc nie stójmy załaman-, załamanymi rękami i tylko się będziemy modlili. Trzeba ich rzeczywiście wspierać. Proszę uprzejmie o rozsyłanie tego filmu. Też, też komentarze, czyli wypowiedzi oraz łapki w górę lub w dół, jak komuś się nie podoba. Chodzi o to, aby jak najwięcej ludzi obejrzało te filmiki i mogli wspierać właśnie tych dzielnych panów. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.